Witajcie moi drodzy, z tej strony Mary. Jest właśnie godzina trzecia dwadzieścia w nocy. Budzę Was wcześnie, ponieważ wybieramy się w przygodę życia. Otóż jedziemy na drugi koniec Polski tirem. No więc siema moi drodzy, przedtem wam, przedtem, wczoraj w nocy wam nagrywałam krótkiego vloga, że jednak nasza wycieczka przedłuży się o drugi dzień.
Się bez utrudnień. Dla samochodów osobowych udających się w kierunku Zgorzelca wytyczono objazd drogami gminnymi. Samochody ciężarowe muszą oczekiwać na zakończenie utrudnienia, a poczekać mogą nawet półtorej godziny.
I tak w sumie mamy trochę czasu teraz, bo mój brat poszedł się zarejestrować do bazy.
Teraz droga krajowa numer dziewięćdziesiąt dwa i czterdziesty kilometr, odcinek Torzym-Jordanowo.
Pokażę wam, jak się sprząta w tirze.
Miejscowość nazywa się Koryta. Samochód ciężarowy uderzył tam w drzewo. Jedna osoba jest ranna. Ruch odbywa się wahadłowo i tak będzie przez To już
I tak, mamy tutaj taki mały pilocik.
Jezdnia Torym Kazimierz, a Wrocław.
Tutaj otwiera się drzwi od kabiny i mamy brudy.
Sto siedemdziesiąt do
Bierzemy taki pilocik i po prostu dmuchamy powietrzem.
Nawierzchni Godzinę temu nasz słuchacz mówił o rzucaniu.
Poszło? Poszło. To tu jest kluczyk.
Pierwsze. Mhm.
Zapaliło się wszystko.
Co ona pokazuje? Aha, małe ciśnienie masz już poniżej pięciu atmosfer, to nawet nie ruszysz.
Mhm. A jak się nabija ciśnienie?
Trzeba silnik odpalić.
Mhm.
<clears throat> Może odpalać, bo to już i tak musimy pomału startować.
Tak? Jest na luzie?
Mhm. Zawsze musi być.
Ła! A teraz?
Dodaj troszkę tak gazu gdzieś do dziesiątki.
Ym...
No, ale to i tak pojechać nie pojedziesz, bo ci hamulce nie puszczą.
Mhm. No, no.